To, że znakom i kolorom, a nawet dźwiękom przykładamy znaczenie, jest ogólnie znane i akceptowane. To, że te instrumenty kontroli i manipulacji mogą mieć w wielu grupach społecznych różne znaczenie, to od czasu telewizji, internetu i podróżowania po świecie też nie jeden z nas już dostrzegł. Z wypowiedzianym i napisanym słowem jest podobnie. Ogólnie można by powiedzieć, że jakikolwiek rodzaj wykorzystywanej komunikacji ma znaczenie wyłącznie dla akceptującej ją grupy społecznej. Jeżeli powiedziałbym pewnej osobie w Polsce, że jest zerem, z pewnością ona poczułaby się przeze mnie w pewien sposób zaatakowana. Nie pomyślałaby ona w tym momencie, że przed chwilą zrobiłem jej komplement, bo podziwiałem jej zrównoważenie. Często bywa tak, że ten sam wyraz w jednym języku może mieć wiele znaczeń. Jak na przykład granat, który może oznaczać kolor, owoc lub materiał wybuchowy. Tak samo jest z podobnymi wyrażeniami w różnych językach świata, jak na przykład papa, po polsku używane do pożegnania, a w Niemczech oznaczające tatę. Praktycznie można by powiedzieć, że każdy czynnik komunikacji może mieć różne znaczenie. Teoretycznie tak jest. A praktycznie? No właśnie, czy robiłbym ten przekaz, gdyby tak było? Co powiesz na to, że na matrycy, a więc na matrix, na której aktualnie bytujemy, wszystko, co zostało do tej pory stworzone, miało swój zapis wraz ze swoim znaczeniem. I każdy znak, wyraz, dźwięk, kolor, zapach, ruch, zachowanie, czucie i tym podobne miało swoje początkowe znaczenie, które jest jedynym i prawdziwym.
Dokładnie tak, jak to jest w programowaniu komputerowym. Jeden rozkaz może mieć tylko jedno znaczenie. Dokładnie tak samo jest z naszą matrycą. Zobacz na przykład znak swastyki, której próbowano w ostatnich osiemdziesięciu latach stworzyć nowe znaczenie. Nadaremnie. Zmienić go może tylko jego kreator. A jak już wiemy, swastyka nie została stworzona przez Hitlera. Kreatorem nie jest jednak tylko stworzyciel matrycy. On tylko zapoczątkował zapis. Kreatorem jest każdy z nas. Im dokładniej dany instrument komunikacji, czy bardziej trafniej powiedziane instrument kreacji, został zdefiniowany, tym słabiej mogą inni wpłynąć na jego znaczenie. Na przykład zwróćcie uwagę na słowo ja, które w swoim źródle ma tylko jedno znaczenie. Jakie? Pozwólcie, że rozwinę ten temat, bo jest, bo jest on bardzo ciekawy. Zobaczmy, kim byli nasi praprzodkowie. To byli ci posiadający świadomość swojego bytu. Mówiąc ja, nie mieli na myśli swojego ciała, a bardziej siebie w nieskończoności. Oni zdawali sobie z tego sprawę, że za ich wszelkie czynności oni będą odpowiadać, a nie ich ciała. Więc człowiek bez ja... Chwileczkę. Zanim pojadę dalej, wytłumaczę najpierw, kim jest człowiek bez ja. Człowiek bez ja może być na przykład po raz pierwszy oświecona cząsteczka boska. A więc cząsteczka, która została po raz pierwszy pobudzona do życia, by być człowiekiem. Człowiekiem bez ja może być również cząsteczka, która została zresetowana, by dać jej nową szansę na istnienie. Ale może to być także cząsteczka, która już posiada ja, która w nowym wcieleniu postanowiła odciąć się od swojego prawdziwego ja, od swojego ja nieskończoności.
Z powodu na przykład zdobycia wcześniej określonych doświadczeń lub żeby nie zostać od razu odkrytą przez manipulatorów. Ok? To jedziemy dalej. Więc człowieka bez ja nazywano w prastarych czasach po prostu bez ja. Określenie to przetrwało dzięki Biblii aż do dziś dnia jako bestia. Dlaczego bestia kojarzy nam się dzisiaj z negatywnym stworzeniem? Bo tak uczy Biblia? Prawdą jest, iż człowieka bez ja można z łatwością wychowywać, a więc programować. I to właśnie jego można namówić do tak zwanych bestialskich czynów. A więc mordu, grabieży, gwałtów, kłamstw, obelg i tym podobne. Można było, w zależności od tego, kto go wychowywał. Na matrycy są zapisane oba wyrazy, a więc ja i bez, i ich znaczenie jest wieczne. Więc wszystko jedno, jak słowo bestia jest odbierane na świecie. Podczas tworzenia bestii wynikiem zawsze będzie człowiek bez ja, a więc bez przeszłości, doświadczeń lub bez pamięci, ale również i bez karmy. No tak, powiecie, ale w, na przykład w języku niemieckim istnieje słowo ja, które przetłumaczone na język polski oznacza tak. Więc które znaczenie słowa było pierwsze na matrycy? Słowo ja nie pochodzi z języka germańskiego. Język germański jest o wiele młodszy od języka słowiańskiego, który zresztą pochodzi z języka prasłowiańskiego. Więc posługując się językiem niemieckim praktycznie przy każdym przytaknięciu, mówimy nie tak, tylko ja. To ja. Zobacz, gdy zapytasz się Niemca, pojadę teraz tak trochę ostrzej. Gdy zapytasz się Niemca, czy to Hitler wymordował tylu ludzi na całym kontynencie, z pewnością usłyszysz odpowiedź od Niemca: jo.
A więc to nie Hitler wymordował, a on, bo powiedział, że ja, a więc wskazał na siebie. Co prawda znaczenie dla odbiorcy jest tu inne, ne? Ale na matrycy zapis jest dosłowny i niesie za sobą konsekwencje energetyczne, które obwiniają do dziś dnia każdego Niemca. Energetycznie rzecz biorąc, posługujący się językiem niemieckim, przyjmują wiele winy na siebie, nie zdając sobie z tego nawet sprawy. A to ma poważny wpływ na ich podświadomość. Języki takie jak język niemiecki i angielski zostały sztucznie stworzone podczas zniewalania narodów zachodnich od Łaby aż po Atlantyk. Poprzez odłączenie tych narodów od ich rodowego języka, niewolnicy posługujący się nowym, narzuconym im językiem tracili połączenie ze źródłem, poprzez co zatracali również moc kreacji słowem oraz czucie i zrozumienie ogółu. Następne ich pokolenia, nie czujące boskości, akceptowały swoich nowych władców i służyły im bez wahania. Anastazja, opisywana w książkach Władimira Megre, opowiada o pierworodnym narodzie ziemskim, który od wielu wieków śpi. A teraz ja wam powiem. Właśnie ten naród obudzi się dopiero wtedy, kiedy zacznie posługiwać się swoim językiem pierworodnym, do którego najbliżej mają języki słowiańskie. Dlatego prasłowianie przez tysiąclecia pielęgnowali swój język. Prasłowiański język kryje w sobie nie tylko początkowe znaczenie słów, ale również wiele prawdy o naszej przeszłości. A w odpowiedni sposób dany zestaw słów jest w stanie wpłynąć nawet na materializację myśli. Dlatego warto jest odnowić nasz język, a nie go dalej zniekształcać lub zastępować językami kolonialnymi, jak niemiecki czy angielski.
Jak nauczyć się naszego prawdziwego języka? Przede wszystkim pozbędźmy się brzydkich wyrazów oraz negacji. Więc zamiast mówić, nie będę się już więcej niezdrowo odżywiać, to jest może miłe postanowienie. Jednak w tym zdaniu zostały wykorzystane dwie negacje, które nie służą kreacji. My powinniśmy pozytywnie myśleć i pozytywnie się wyrażać w stylu na przykład będę zawsze odżywiać się zdrowo. Posłuchajcie, jak już to brzmi. Nie będę się już więcej niezdrowo odżywiać. Będę zawsze odżywiać się zdrowo. Zwróćcie uwagę również na zdanie niech się tak stanie. To zdanie zaczyna się na nie i również kończy. Więc powiedzmy poprawniej i zobaczmy, jak to brzmi. I tak się ma stać. To nie jest rozkaz, to jest postanowienie. Zwróćcie uwagę na to, jak często negujecie własne postanowienia i postarajcie się zmienić je tak, żeby brzmiały pozytywnie. Zobaczycie, jaka będzie z tego konsekwencja. Już podczas samego wypowiadania słów poczujecie, że wszystko jest tak, jak powinno być. Następnym ważnym punktem jest sprawdzenie wyrażeń używanych w codzienności. W matrycy zapisane są sylaby. I głównie sylaby. To właśnie sylaby posiadają znaczenie. Zwróćcie na nie uwagę, co one powodują w znaczeniu pewnych określeń. A odnajdziecie prawdziwe wyrazy. Jak na przykład dzisiejsze słowo nie. Niegdyś używane było w tym celu d, ale również di, d, da i do, zależnie od odmiany. Zobaczcie wyrazy jak destrukcja, destabilizacja, dezorientacja, demoralizacja, ale także dorosły, a więc ten, który już nie rośnie. Dom, co oznacza nie mój.
Zwróćcie również uwagę na często powtarzającą się sylabę Ra, jak i ro i re. Nie mówi wam to coś? Pytając się znajomych, rodziny, z ciekawości, czy oni kojarzą coś z Ra? Wszyscy od razu odpowiedzieli jednym słowem. Słońce, Bóg. Ciekawe. Ra. Radium. A więc promieniowanie, promień, światłość. Czy słońce również czczone jako Bóg? To wszystko by się zgadzało. W tym momencie muszę pomyśleć o promyczku z opowiadań Anastazji. Osobiście bardzo lubię wyraz grawitacja, który mnie tutaj trzyma przy tej ziemi. Dopiero opuszczając ciało jestem w stanie latać. W ciele już nie. A gra. A może to ra, rawitacja? Jak zobaczysz rawitację, jak się przyjrzysz rawitacji, rawitacja, ra, wita, cja, cja, cię. Rawita cię. Ra, wita cię. Grawitacja. Słuchajcie, możecie się pobawić w te znaczenie wyrazów. Może stworzymy jakąś stronę a la Wikipedia, w której będziemy notowali nasze odkrycia wyrazowe, ponieważ tam jest naprawdę cała wiedza. Tam jest wszystko. Tyle, że polski język już od dłuższego czasu jest mocno zmieniony. Dlatego powinniśmy wszystkie słowiańskie języki sprawdzać, badać, porównywać. Anastazja mówiła również, że powinniśmy patrzeć na nasze zwyczaje oraz powiedzenia i przysłowia. Tam jest dużo wiedzy ukrytej. Pamiętajcie, każdy wyraz ma tylko jedno znaczenie, a każdy inny już nie ma znaczenia na energetyce Matrixa. Także ludzie, którzy się bawią magią, nie znając języka, którego używają, im może nie tylko nic nie wyjść, ale może im coś wyjść, tylko zupełnie odwrotnego niż chcieliby.
Widzę, że w przyszłości, i to bardzo krótkiej, wielu Polaków wróci do swojego języka i widzę, że również tak zwani Niemcy będą wracać do swojego języka. Wierzę w to, kiedy ich pycha i ich zarozumiałość opuści ich, wówczas będą mogli przyjąć swoją prawdę. Życzę wam powrotu do waszego języka prasłowiańskiego, prastarego.